Dama kojarzy się nam z szykiem, dostojnością, nienagannymi manierami. Czy tymi atrybutami można określić tą oto tutaj papugę przede mną? Mam pewne wątpliwości. Dama niebieskobrzucha, bo o niej tu mowa. Nie wiem, dlaczego tak nas została nazwana, na pewno ma brzuch niebieski. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy można ją określić mianem damy, to tutaj musimy powiedzieć, że jest to ptak, którego zachowanie na pewno jest bardziej swojskie, aniżeli przynależne wyższym sferom. Są ptakami bardzo ruchliwymi, bardzo zżywającymi się ze swoimi opiekunami, ale są ptakami dość awanturniczymi, to znaczy nie tolerują na swoim zaanektowanym przez siebie terytorium żadnych innych ptaków, jak również są agresywne wobec innych ptaków. Damy niebieskobrzuche pochodzą z Nowej Gwinei. To lorysy. W naszych domach lorysy nie są jeszcze zbyt popularnymi papugami. Najbardziej znane to właśnie obecna tutaj dama niebieskobrzucha, jej bliska kuzynka, dama gwarliwa. Jak również nieco mniejsza lorysa górska. Inne gatunki to są bardziej dla koneserów, niezbyt jeszcze powszechne w naszym kraju i w związku z tym do domowych hodowli trafiają bardzo sporadycznie. Lorysy wymagają dość specyficznego rodzaju pożywienia. W środowisku naturalnym żywią się nektarem kwiatów, kwiatami, owocami, nie gardzą również różnego rodzaju owadami. W warunkach hodowlanych podajemy im głównie gotowe mieszanki opracowane specjalnie dla ptaków tego rodzaju. Ale koncentrowanie się tylko i wyłącznie na tych gotowych pokarmach jest błędem. Owszem, te mieszanki zastępujące nektar podajemy codziennie, ale musimy uzupełniać je miękkimi owocami, skiełkowanym ziarnem, biszkoptami, jak również niewielkimi ilościami białka zwierzęcego, głównie w postaci larw owadów. Jest pięknie ubarwiona, wspaniale błyszczą jej metaliczne pióra. Tym niemniej ten tutaj egzemplarz to jest jeszcze ptak bardzo młody, który dopiero się wybarwi, który dopiero za kilka miesięcy nabierze prawdziwie wspaniałych, mieniących się w słońcu wszystkimi barwami tęczy kolorów. Damy są uważane za jedne z najcichszych lorys i dlatego polecane jako ptaki do towarzystwa, pod warunkiem, że zostały od samego początku wychowane przez człowieka. Bardzo lubi takie bezpośrednie kontakty z opiekunami. Jest wtedy bardzo delikatna, bardzo miła, bardzo przytulna. Damy posiadają bardzo dobre zdolności naśladowcze.
Ta właśnie tutaj, dama niebieskobrzucha, uważana jest za jednego z najlepszych naśladowców dźwięków spośród wszystkich lorys, a jednym z lepszych naśladowców spośród papug. One bardzo są towarzyskie, bardzo związane z ludźmi, bardzo zżywają się ze swoimi opiekunami i są naprawdę bardzo dobrymi ptakami do towarzystwa. Jeśli mamy tą papugę, niestety musimy z innych już ptaków zrezygnować. One są bardzo terytorialne, szczególnie samce. Wspaniale nawiązują kontakty ze swoimi opiekunami, ale jeżeli chodzi o inne papugi, to już niestety, ale nie będą tolerować ich w swojej bliskości.